Witam. Nagrywam takie informacje na temat co z mieszkaniem. No, progi te listwy podłogowe zrobione, meble mniej więcej poustawione, ale będzie mała przeróbka. Wymienialiśmy dzisiaj przykładowo kontakty i oświetlenie. Ale z kontaktami wyszło tak, że niestety no, musieliśmy zrobić małą fuszerkę. To stary blok, stare mieszkania, w sensie, no wiadomo, stary blok. Nie ma trzeciej żyły, czyli przewodu ochronnego PE, czyli inaczej mówiąc uziemienia, więc trzeba robić obejścia, po prostu mostkowanie, uziemienie do minusa. I no i fuszerkę musieliśmy zrobić, bo się okazało, że w łazience jest tak zły stan tych kabli aluminiowych, bo to są przewody aluminiowe, że niestety musiałem trochę kuwać, żeby mieć trochę dłuższy kabel i po prostu gniazdka się nie da tam włożyć. Mi się okazało, w ogóle w łazience nie ma gniazdka przez to. Więc musiałem po prostu dołożyć dwie gniazdka, żeby móc podłożyć urządzenia elektryczne w łazience. No i przy okazji zrobić kontakt oczywiście przy lustrze, no bo przydatne, może się przydać, co nie? No wiadomo, żeby coś podładować, podłączyć. Więc też zostało dodane. Ale jak to wygląda, to zobaczycie to po prostu w moim materiale na YouTubie, który nagrywam. Zapewne przed przeprowadzką postaram się wam to zmontować i wam to rzucić. Więc będziecie mieli jeszcze przed moją przeprowadzką ten materiał cały, co robiłem, co wymieniłem, to było zrobione. To tyle, trzymajcie się, narka.